Zobaczcie, kto jedzie. Misio jedzie!
You got me losing all my innocence. With every look, my heart's so vacant. A Holy Ghost, oh baby, you bring out the devil inside me. La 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 la.
Więc siemano, mamy południe, zaczynamy żniwa, jedziemy próbować jęczmień SY Galileo hybrydowy.
Siano.
Tak więc co, lecimy sobie powoli, co do usłyszenia na polu, tak?
Tak, jedziemy.
Pokażemy mniej więcej co i jak, jak się zaczepiamy, jak to wygląda w headerze, jak w zbiorniku, jak na przyczepie. Tak więc weryfikacja pierwsza już za chwilę. My jeszcze trochę, a wy już za chwilę.
A tak z góry z kombajnu pokażę wam, jak to wygląda pszenżyto. Zobaczcie, jest całe powypalane, nie ma szału.
To.
Tutaj jest pastwisko, znajomi krowy wypasają, całe wyschło. Tak więc taki obraz z góry kombajnu dla was. No tam gdzie pada, to pada. No u nas, zobaczcie, kamera nie kłamie, u nas po prostu nie padało. Tej wody było po prostu na cały rozwój roślin było za mało.
Krowy.
No i jest jak jest, tak więc widzimy się na polu przy zaczepianiu, nie młody?
Krówki są. Tak.
Co jedziemy kosić?
Dziadka Andrzeja pole.
A, no i dobra, jedziemy. A więc dojechaliśmy na pole. Bartuś, zostań w kabinie, tak, nic nie ruszaj ładnie. O, nawet moja kamerzystka przyjechała, zobaczcie, co się dzieje na niebie z tyłu. Tak jakby miało padać, to jest po prostu ta pogoda, to ja nie wiem, skąd ona się urwała, chyba z choinki, ale jakoś to wiatr odpycha na radarze. Zerknąłem sobie to, niby nie powinno padać, ale nigdy nie wiadomo, w którą wiatr zawieje, ale wieje, masakra. Dobra. Tin, tin, tin. Dziękuję bardzo. Cyk. I będziemy za chwilę wyjeżdżać. Dobra. A więc wszystko sobie tutaj poodbezpieczamy i będziemy próbowali się szczepiać. Co robimy? I co tam? Co, cieszysz się? Będziemy zaczepiać header, nie? Ten, co im pokazywałeś w swoim vlogu. Zobacz, mamy kamerzystkę, mamy.
A nie
No, będzie pod muzyczkę, nie? Materiał.
Wow, gdzie jedzie naprawdę.
No. Będzie siara, jak za pierwszym razem nie podjadę.
A wyciągniesz, a tam wejdziesz i wyciągniesz?
Dobra, tak się młody zaczepia. Ucz się, bo całe życie będziesz klucze podawał. Widziałeś? Tak to się robi.
To jest taki właśnie minus tutaj, że Activa ma za niskie opony i ciężko jest zdjąć wózek. Szpadel nie bez powodu wożę, żeby na kółko wykopać dziurę. No ale teraz mi się nie chciało, stwierdziłem, że się uda. No, z małymi problemami, ale się udało.
Ja pewnie wyciągnę.
Tak, nic nie proszę nie dotykać, nie ruszać, proszę czekać na mnie, panie kombajnisto, dobrze? Te, kamerzystka. No patrzyłem, niby ma nie padać, ale no widzisz, co się dzieje, ta pogoda jakaś zwariowana jest. Dobra. Patrzymy. A wiesz, kto przyjedzie? Niedźwiedź. No ja. Chyba mu się spodobał. Co, duszeczko? Coś słabo wyczyściłeś to. Dobra, klapkę trzeba zamknąć. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Z daleka ładnie wygląda. Na filmie wczorajszym, którym opublikowałem, też fajnie wyglądał. Ale to tylko te jedno pole tak fajnie wygląda. Reszta, za przeproszeniem, szału nie robi. Ale zobaczymy, będzie długi vlog. Jak będzie godzinny, to będzie godzinny. Chyba że najwyżej podzieli się to na odcinki. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Tak więc header był włączany w chałupie. Ale tam mam takiego asiora w kabinie, który mógł mi coś powrzucać do niego. Tak więc trzeba sprawdzić, czy ślimak dokładnie, czy nie ma jakiegoś żelastwa albo drzewa, drewna, bo no nie fajnie by było zaliczyć wtopę za pierwszym wjazdem. Niby czysto. Jeszcze sobie od góry, zobaczcie, jak ten wiatrak tutaj śmiga. Masakra. Chodź sobie jeszcze tata przesmaruje jedną rzecz. Dobra, wszystko. Ty, działa! Niemożliwe! Działa? Nie zrobiłem jednej rzeczy, a mianowicie tu mam taki pędzel. Zobaczcie, z tawotem. I tutaj te ramiona muszę posmarować sobie.
Dobra, jest posmarowane, na Łubin jechałem, posmarowałem, ale troszkę dam tego smaru jeszcze dodatkowo. Jest dobrze. Można było tego nie robić, ale jak już mam, to zrobię i będzie spokój. Paparejrajra, tete. Ale sucha, tutaj pastwisko, ktoś trawę ma, chyba znajomy. Co tam? Dobra, widzimy się w kombajnie. A, jeszcze póki jestem, to mniej więcej zademonstruję wam, jak ustawiam kombajn w ogóle. Ogólnie kombajn ustawiam na oko. Książki to dla naukowców są, trochę pomagają, ale wam powiem, że trzeba mieć doświadczenie też i na oko. Nie mam miarki, bo nie wziąłem. Zawsze ustawiam na oko. Górne sito muszę leciutko jeszcze otworzyć. Zobaczymy, jak to będzie ze stratami. Dolne przymykam. Najbardziej jak się da, żeby jak najmniej ości leciało, żeby... Ogólnie się mówi, że dwukrotność ziarna się ustawia na pszenicę dolne sito grubości. Ale zawsze leci plewa, leci słoma, lecą ości tak jak w jęczmieniu, tak więc mniej więcej na oko tak ustawiam i zobaczę, co będzie się działo. Dobra. A i jeszcze trzeba dach rozłożyć, bo niestety Fendzie ma już hydraulicznie otwierany dach, a ja muszę wychodzić, plandekę rozkładać. Tak więc tak to się prezentuje. Zaraz niedźwiedź gdzieś tu będzie jechał, z tego co się orientuję. Co jest? Dobra. Nie ma robaków? Na pewno są. Dobra. I standardowa czynność, czyli co? Sprawdzanie, czy nie ma nigdzie przecieków, oleju, paliwa, wszystko jest ok. Sprawdzamy pasek, kręci się i możemy startować. Tak więc widzimy się w kabinie. A więc uwaga, uwaga! Odpalamy silniki! 3, 2, 1, ogień!
2, 1, ogień!
Obroty na 1000 ustawimy. 1010 obrotów, jedziemy. Jakoś to idzie na razie. Coś do środka leci w ogóle? Coś tam leci. No. Dobra, ja muszę ogarnąć maszynę i widzimy się później. A więc dobra, drogie mordeczki, idziemy zobaczyć, co to leci do zbiornika w ogóle. Siedź, Bartek. Zobaczymy, czy same ości, jak to się łupie te Galileo. Ło, pięknie muci jak na razie, zobaczcie. Zero ości. Patrzcie, to oznaka, że jęczmień jest dojrzały. Zobaczcie. Troszkę połówek jest. Ewentualnie troszkę z obrotów go zwolnimy. Idziemy na sita zobaczyć. I z tyłu za kombajnem co się dzieje. Ale wieje, piękna pogoda. Owiało wszystko. Dobra, tak więc chwila prawdy. Czy sieje, czy nie sieje? Skoro ości... No zobaczcie. No, jest ziarka, dość sporo, wylatuje. Trzeba dać trochę mniej wiatru i jeszcze sita bym roztworzył. Tak więc idziemy troszkę uchylić sita i damy z 20 obrotów mniej wiatru.
Zobaczcie. Sprawdźcie, czy nic się nie zapycha na chwilę obecną. Dobra. I jeszcze górne sito trochę uchylimy. No i dobra, i co? Lecimy, nie? Nie ma co się pierdzielić w tańcu. Dobra, ogień. A więc proszę Państwa, pierwszy zbiornik opróżniamy. Tak, słoma mokra. Idzie to powoli, jeszcze dalej surowa słoma jest, wszystko się bełta. Ziarno w miarę jest suche, kurzy się, zobaczymy ile wyjdzie z próbnika. Wykosiliśmy około pół hektara, mamy zbiornik w Activi. Nie wiem ile jęczmienia wejdzie, 3 tony, 3,5. Czyli na tą suszę, na tej mocnej działce to jest, wam powiem, jedno wielkie dno. Tu powinno dawać 9 ton, no ale tyle wody ile było, tyle jest. Czyli to co mówią w okolicy, że na słabych ziemiach jęczmień 3 tony i tak myślę, że na innych kawałkach 3-4 tony i więcej nie będzie dawał, ale nie wymyślajmy tutaj cudów i waga wszystko zweryfikuje. A więc tak, odmiana Galileo w tą suszę sobie w miarę dała radę na tym polu, bo tutaj jest trzecia A i glina jak na Żuławach Wiślanych, taka czekoladowa, zara czarna jest glina. Tak więc tutaj no można powalczyć o plon, ale to jest tylko na nasze 500 hektarów, tylko 3,30 hektara to jest teren łąkowy i to jest wszystko glina. Dlatego tu w miarę ładnie leci. Brat pojechał, mamy skoszone hektar 33. Brat pojechał, właśnie odczepia się, jedzie wysypać wieltonę. Jest taka niepełna nakoszona i tak nie starczy tutaj przyczep, dlatego jedzie wysypać i chyba zestaw cały na koniec powinien wystarczyć. Nie wiem ile to będzie ważyło. Myślę, że na Wieltonie te 8 ton jęczmienia jest, czyli podzielić na hektar 30, no takie 6 ton uczciwe daje. I takie moje spostrzeżenie. Mogę zmartwić hodowców, którzy mają zapotrzebowanie na słomę, albo rolników, którzy podpisali kontrakty na sprzedaż słomy. W tym roku słomy nie ma. Jest bardzo mało słomy, powiem wam. Tutaj zawsze były dywany słomy na tym polu, jeżeli chodzi o jakość słomy, znaczy o ilość słomy. W tym roku słomy nie ma, jest bardzo mało ze względu na brak wody. W tamtym roku znowuż było masa słomy, a nie było ziarna, tak więc tak to się prezentuje. Galileo na razie fajnie wygląda, zobaczymy na słabszej ziemi jak wygląda. Mam gdzieś około hektara koło Barakudy posianej i z boku jest Titus. Myślę, że w tym tygodniu gdzieś dotrzemy tam, a jak nie, no to Z czasem dowiecie się i powiem wam mniej więcej, jak to wygląda u nas na gospodarstwie, na moim polu. Tak więc, jak Bartuś w kombajnie, fajnie jest? Nudzisz się?
Nie.
A w czym się nudzisz?
Traktorze się.
No, brat miał przyjechać ogólnie niedźwiedziem, ale niedźwiedź został koło domu, tam chyba chłopaki wjechali, też koszą. To jak koszą, to na pewno Nikodem coś tam nagra. Tak więc możecie wbić do Nikodema na kanał, niech ma promkę, Nikodem Szokaluk. Tak więc wbijajcie do niego na kanał, zasubskrybujcie, zostawcie łapkę u niego. Niech się chłopak cieszy, rozwija się, jest jeszcze młody, nauczy się nagrywać bardzo dobrze. Podejrzewam, że przebije jeszcze wujka. Ma przed sobą jeszcze wiele lat do nagrywania, jak i nauki, tak więc nie negujcie, bądźcie wyrozumiali. Tak więc każdy popełnia błędy albo coś źle zrobi, tak więc tutaj bez żadnych spin i my kosimy dalej. Prędkość jaką poruszamy się, to jest około gdzieś, nie wiem ile, zależy, 3, 2,8, nieraz chodzi do 2,5, ze względu na to, że jest surowa słoma. No i teraz pewnie dużo doświadczonych kombajnistów sobie myśli, co za głupek, co on tak motowidła powoli ma.
Tato, odczepił mój...
Tak, odczepi przyczepę. Ano dlatego, że coś mi wariator nie działa, wszystko działało na podwórku i nie mogę przyspieszyć wariatorem, gdzieś nie wiem, na tulei się zapiekł czy co. No na razie koszę powoli, tak sobie idzie, to już się robi, słońce zachodzi ogólnie, jest bardzo zimno, godzina dochodzi 18, a my mamy jeszcze do skoszenia około gdzieś 2 hektarów, tak więc do 20 się wyrobimy na spokojnie. Średnia wydajność to jest 1,5 hektara na godzinę, tak więc damy radę, nie szalejemy, jest surowe, nie sztuką jest. Wow, ale tu kolejny są. Co za anomalia pogodowa. W połowie lutego i marcu nie szło tutaj wjechać, lało, a później suszyło. Ale na tej działce jęczmień się obronił. W tamtym roku pszenżyto tutaj wyszło 5,5 tony. Najlepiej, jeżeli chodzi o całe gospodarstwo, jeżeli chodzi o zbiór pszenżyta. No w tym roku tak samo będzie tutaj rekord. No bo jak wspominam, tu jest teren łąkowy i mocna glina, dlatego tutaj te pole oddaję. Tylko 3,30 hektara, ale opłaca się jechać nawet te 6 km od gospodarstwa gdzieś polnymi drogami na te 3,30, bo tutaj wywozimy z tego pola co roku tyle co z niejednego 10-hektarowego pola. Tak więc tak to się prezentuje i nie zanudzam. Tak więc nie wiem, widzimy się później, nie? Niech zostawiam łapę w górę. Mamy żniwa, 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 teren, teren. Rozpoczęły się już żniwa, teren, teren. No dobra, starczy, bo Szokowi już tutaj głupawki do głowy przychodzą, tak więc do usłyszenia.
A więc wysypujemy piąty zbiornik już. Jedną przyczepę brat zawiózł. Tutaj mamy na tej przyczepie drugi zbiorniczek. I co tam powiecie? Spać chcecie?
Nie.
Mi się już nie chce. Ile skosiliśmy? 2 hektary 11 arów. I już mi się nie chce. Ktoś chętny? Chętny jesteś, żeby kosić? Bo ja nie. Spać mi się chce.
Zastąpisz tatę?
Będziesz kosił? Tak? To wskakuj. A więc coś kamera mi się zblokowała. Składamy się już, tak więc na dzisiaj to tyle. Jadę wydmuchać sobie kombajn, żeby na jutro z rana już był gotowy, bo jutro jedziemy, nie wiemy jeszcze gdzie, na jaki obręb. Tak więc do usłyszenia, na razie. Tak więc pierwsza misja zakończona, 3,30 hektara wykoszone. Jaki plon? Nie wiem. Zważymy i w kolejnym filmie wam powiem. Tak więc chyba, że już będę wiedział, jak będę film montował, napiszę jaki plon z hektara. Szału nie ma, drodzy widzowie. Tak jak wspominałem, już było wiadomo to od połowy maja i cały czerwiec wody brakowało. Tak więc nic tutaj nie zdziałamy. Karty z góry rozdane, inni mają tej wody za dużo, inni za mało. Tak to wygląda. Tak więc subskrybujcie, tak? I lecimy teraz po 200 tysięcy subskrypcji. To już będzie szło bardzo, bardzo długo, ale jakiś cel sobie wymierzyłem, taki założyłem. Tak więc do usłyszenia i powodzenia życzę wszystkim przy zbiorach. Zobaczcie, kto jedzie. Misio jedzie! Mój Minio jedzie! I kto to jedzie? Dziadek Edek! Ale macie zakończenie odcinka. Ech, kuźwa, jak to działa, ja pierdzielę. Szkoda, że pod górę nie nagrałem wam tam, taka fest górę. Ach, kurde, ale to idzie, ja pierdzielę. Ja tam kombajn oddaję, idę na niedźwiedzia. Pierdzielę to.
Czemu dziadek
Co mordeczki, myśleliście, że Szoko pojechał do domu spać? Nie, nie, nie! Naszykowałem sobie kombajnik na jutro, czyli dmuchanie, chłodnica, filtry, cały kombajn gardeną, jak i sprężarką, tankowanie i prowadzimy pod wiatę. Tak więc, żeby jutro sobie tylko wyjechać, ewentualnie przejrzeć. Dużo nie skosiłem, tam 3, komputer pokazał dokładnie 3,44. Nakoszone 18,5 tony, tak więc szału nie ma na najlepszej działce, no tak jak wspominałem, wody nie było, a jak ktoś mówi, że u niego wodę zalewa, woda go zalewa, no to pamiętajcie, drodzy widzowie, my, czyli ja i moja okolica, to nie jest wasza okolica i my nie jesteśmy wami, musicie to rozróżnić, bo inaczej będą zgrzyty. Tak więc ja sobie wyjeżdżam. Tak więc do usłyszenia, trzymajcie się, do następnego vloga. Dobranoc, mamy godzinę 10, zanim dojedziemy, godzinę 10:10 i zanim do domu, tak więc zanim film zrobimy, czyli Szoko pójdzie spać dziś około godziny 2, 3, tak więc trzymajcie się, na razie, cześć.